Cześć, z tej strony Bricksphere. Pierwszy odcinek newsowy bardzo Wam się spodobał, więc kontynuujemy serię. Mi od poprzedniego odcinka minęły dwa tygodnie i pojawiło się dużo nowych, ciekawych rzeczy, o których z chęcią Wam opowiemy. Ten odcinek zaczniemy sobie od zapowiedzi nowej gazetki. Wspomnimy jeszcze, że poprzednia z Shock Trooperem sprzedaje się świetnie, ludzie wykupują ją w ogromnych ilościach, w dużych miastach niekiedy trudno jest znaleźć sklep, w którym będą one dostępne. Natomiast po tak dużym sukcesie następny numer będzie zawierał minifigurkę Chewbakki z tą taką okropną stud-shooterową kuszą. Spodziewamy się, że raczej nie zdobędzie ona aż takiego uznania jak gazetka z Shock Trooperem, premiera czwartego kwietnia, więc jeśli jeszcze nie macie swojego Shock Troopera bądź całej ich armii, pójdźcie do sklepu i kupcie, poszukajcie, ponieważ niedługo znikną one z rynku, a wszyscy mistrzowie biznesu, którzy nakupowali na handel tych gazetek, zaczną je wystawiać coraz, coraz to drożej. Na ten moment gazetki kosztują dwadzieścia złotych. Chewbacca za tą cenę jest po prostu nieopłacalny, ponieważ figurka ta jest bardzo częsta, niezbyt pożądana, więc myślę, że dużo taniej znajdziecie go chociażby na O L X-ie czy Vinted. Niestety kolejny news również związany z gazetką nie zawiera dużo lepszych informacji, ponieważ po numerze z Chewbacką powracamy niestety do mikrobuildów. Wydawałoby się, że po takiej długiej serii minifigurek mikrobuildy pójdą w odstawkę, natomiast w Niemczech dziewiętnastego kwietnia, u nas nie wiadomo, pewnie troszkę później, pojawi się Microfighter N jeden składający się z pięćdziesięciu elementów. Problem jest taki, że za te pięćdziesiąt elementów będziemy musieli zapłacić aż dwadzieścia złotych. Zastanawia nas ta decyzja Blue Ocean, ponieważ naszym zdaniem zdecydowanie lepiej wyszliby sprzedając same figurki, ale podejrzewamy, że w tym macza palce samo Lego, nie pozwalając na to, aby aż tak dużo figurek znalazło się w obiegu. W każdym razie czekamy na to, jakie figurki zostaną zapowiedziane chociażby na maj i czerwiec. Naszym takim marzeniem byłby Fox z kanonierki, ponieważ występuje on w bardzo drogim zestawie, a sama figurka nie prezentuje sobą jakiegoś wybitnego poziomu, natomiast przydałby się do kolekcji.
Kończymy już newsy gazetkowe, no i na miesiąc mamy od nich spokój. Przejdziemy sobie teraz do trochę konkretniejszych informacji o nadchodzących zestawach. A na pierwszy ogień idzie nowy Infiltrator. Zestaw numer siedem pięć trzy osiem trzy katalogowo kosztował będzie trzysta dwadzieścia dziewięć złotych i niestety niewiele poniżej tej katalogowej ceny uda nam się zejść, ponieważ zestaw będzie ekskluzywny dla LEGO Store'ów. Oznacza to, że będzie go dosyć trudno zdobyć, no i niestety nie znajdzie się on tą stówę taniej w popularnych sklepach typu Media Expert czy Smyk. Dodatkowo możemy już też zobaczyć pierwszą rocznicową, e, figurkę Sawa Gerrery, pierwsze jego zdjęcie. Jest on dosyć dziwny. Nie mamy jeszcze bardzo wyraźnych zdjęć, ale zazwyczaj LEGO po zlikowaniu zestawów wydaje już oficjalne zdjęcia, więc myślę, że nie będziemy musieli długo czekać na to, aby tego Soła z bliska sobie pooglądać. W zestawie mamy też oczywiście Maula, Qui-Gona z Poncho i Anakina Skywalkera. Co do Qui-Gona jesteśmy ciekawi, czy to poncho będzie takie jak u Obi-Wana w zestawie Transportowiec Inkwizytorów, czy tym razem jakoś to tak rozwiążą, aby to poncho opadało, a nie tak dziwnie odstawało od figurki. Potwierdziły się też nasze przypuszczenia i sam build dosyć podobny jest do tego, który dostaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku. Wydaje się on jednak nieco mniejszy i ciut smuklejszy. Bardzo cieszy to, że na pierwszy rzut oka dostaniemy naprintowany ten górny element kokpitu, więc tutaj LEGO zachowuje tą swoją tradycję dawania tutaj naprintowanego elementu i widzimy także, że w zestawie znajdą się te droidy sondy, które będziemy mogli wypuszczać ze statku. Przechodząc dalej, pojawiły się również pierwsze zdjęcia dwóch kolejnych zestawów zapowiedzianych na maj, a są to taka duża figurka droideki oraz diorama podracerów. Zacznijmy sobie od droideki. O ile ten duży build prezentuje się świetnie, mamy też bardzo ładną zadrukowaną tabliczkę i rocznicowy klocek. Tu nie mamy się absolutnie do czego przyczepić. Zastanawia nas, czy będzie można tą droidekę złożyć w kulkę. Raczej nie, ponieważ wygląda ona na dosyć delikatną. Natomiast jakimś nieporozumieniem wydaje nam się ta mała droideka. Przypomina to trochę jakiegoś kraba, dziwnie to bardzo wygląda. No i dużo lepsze były droideki, które dostawaliśmy chociażby w klasycznym M T T z dwa tysiące siódmego, czy późniejsze droideki, które dostawaliśmy chociażby w zestawie Battle Pack klonów tej drugiej, tej pierwszej fazy z drugiej części Gwiezdnych Wojen. No ta mała droideka nie wygląda najlepiej, ale wiadomo, że nie po to będziemy kupować tą dużą figurkę. To małą można łatwo podmienić bądź po prostu rozebrać ją na części, chociaż kto wie, może na żywo będzie się ona prezentowała znacznie lepiej. Zestaw katalogowo ma kosztować dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i zawiera pięćset osiemdziesiąt trzy klocki. Drugim zestawem, którego zdjęcie się pojawiło, jest oczywiście Podrace Diorama i ona będzie kosztowała trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych i będzie składała się z siedmiuset osiemnastu elementów. Diorama prezentuje się bardzo dobrze, myślę, że wszyscy fani dioram, y, będą z niej zadowoleni. Mamy tu dwa bardzo wydetalowane jak na swoją skalę y, podracery, mamy ten Anakina oraz ten Sebulby, prezentują się świetnie, są zaprezentowane w takich dynamicznych pozach, co dodaje tej scence jeszcze więcej atrakcyjności. Natomiast jako że w zestawie nie ma żadnych figurek oraz kosztuje on prawie czterysta złotych, no naszym zdaniem nie do końca warto i my raczej swoich pieniędzy na ten zestaw nie wydamy. Natomiast wiemy, że jest dużo fanów tej serii dioram i myślę, że to właśnie dla nich ona powstała i przez nich będzie doceniona, bo wygląda świetnie. Chociaż trochę nie pasuje nam ta cena, ale póki co nie mamy żadnych informacji, aby zestaw ten miał być ekskluzywny, więc zapewne w okolicach trzystu złotych będzie się pojawiał w innych sklepach. Odchodząc od tematu zapowiedzianych zestawów, poinformujemy Was teraz o bonusach, które dostaniemy w LEGO Store'ach na czwartego maja. Od progu tego minimalnego, czyli koło pewnie dwustu złotych, będzie polybag Interceptora. Nie jest to nic specjalnie ciekawego, natomiast przy progu około pięciuset, sześciuset czy nawet siedmiuset złotych do zakupów dostaniemy zestaw numer cztery zero sześć osiem sześć Battle Droid Carrier, składający się z dwustu sześćdziesięciu dwóch elementów, no i tu nie mamy pewności, natomiast zestaw będzie zawierał sześć lub osiem droidów bojowych B jeden, w tym dwa z nich będą w niebieskim malowaniu, ponieważ będą pełniły funkcję pilotów. Trochę dziwnym jest pomysł dawania tego zestawu, ponieważ zazwyczaj w tych bonusach dostawaliśmy albo figurki, które nie miały za bardzo szans pojawić się poza właśnie takimi bonusami, czy jakieś takie inne mini buildy, natomiast czegoś takiego w zasadzie playsetu jako rocznicowy zestaw w zasadzie nigdy nie dostaliśmy. Ciekawa propozycja, poczekamy, aż pojawią się pierwsze zdjęcia. Naszym zdaniem mogło być lepiej, ale nie narzekajmy, póki nie zobaczymy całości. Dodatkowo LEGO zapowiedziało też breloczek taki z tym, z tą ikonką dwudziestopięciolecia oraz naszywkę, jednakże nie będą to bonusy dostępne w LEGO Storach, a takie rozdawane do różnych zewnętrznych sklepów. Dodatkowo nie mamy pewności, czy pojawią się one w Polsce. Na te informacje będziemy musieli jeszcze poczekać. A odcinek zakończymy sobie newsem numer sześć, czyli pierwszym zdjęciem ucieczki Grogu ze świątyni, świątyni Jedi, zestaw numer siedem pięć trzy siedem osiem, katalogowo sto pięćdziesiąt złotych. Pierwszy raz będziemy mieli Kellerana Becka, oczywiście Grogu w swoim latającym spodku oraz dwóch żołnierzy pięćset pierwszego Legionu, Bark Speeder z taką przyczepką oraz lampa. Lampa prezentuje się naprawdę świetnie, a mówiąc poważniej, to Bark Speeder wygląda niesamowicie, jakoś bardzo podoba mi się ten design, wiem, że nie różni się on dużo bardziej niż te, które dostawaliśmy chociażby w Battle Packu pięćset pierwszego Legionu, natomiast to malowanie jeszcze z tą właśnie ta, z tym koszykiem wygląda to całkiem dobrze i wszystko byłoby wspaniale, gdyby nie to, że LEGO wycenia ten zestaw na sto pięćdziesiąt złotych. No, naszym zdaniem nie widzimy tutaj przeciwwskazań tego, aby zestaw kosztował tyle co zwyczajny Battle Pack. Klocków jest pewnie niewiele więcej, więc to sto pięćdziesiąt złotych wydaje się odrobinę zaporową ceną. Mamy nadzieję, że pojawi się w innych sklepach za około sto złotych. No i myślę, że takie sto dziewięćdziesiąt złotych czy osiemdziesiąt będzie uczciwą ceną. No i chcielibyśmy ten zestaw dodać do naszej kolekcji. Na dzisiaj od nas to już wszystko. Widzimy się za dwa tygodnie lub później. To zależy oczywiście od tego, czy będą pojawiać się jakieś ciekawe informacje. Pamiętajcie o udostępnianiu naszych filmów, lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu. Jeśli macie wolną złotówkę, możecie wesprzeć nas na YouTubie, co pozwoli nam chociażby kupić trochę lepszy sprzęt do nagrywania. Tymczasem od nas to wszystko, trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Cześć!
Think you and my friends would.